Zobaczcie jeszcze ten oszust, ruski agent, Kaczyński Jarosław. Jeszcze niedawno mówił, że to zagrożenie jest z Niemiec, że to Niemcy są naszymi wrogami, że to przecież Niemcy nas nie ochronią przed Rosją, tylko może Trump. A zobaczcie, kto nas bronił. Oczywiście Holendrzy, chwała im za to, F trzydzieści pięć z Holandii, oczywiście ten samolot wczesnego ostrzegania AWACS włoski, ale patrioty, które broniły Rzeszowa, Jasionki, to były niemieckie, to one pierwsze pokazały zagrożenie, także żo- żołnierze niemieccy pierwsi naprowadzali cele.
Radary, które mają.
Widzicie, jakim kłamcą okazał się Kaczyński, jakim ruskim przebrzydłym, śmierdzącym agentem okazał się to bożyszcze dla niekiedy, można powiedzieć, połowy Polaków. Jak bardzo jesteśmy zakłamani jako naród. Także to, co się stało, to jest godzina prawdy i oby Polacy rzeczywiście wyciągnęli z tego wnioski. To jest najważniejszy cel teraz.